Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Dzisiaj wziąłem na warsztat króciutki fragment Objawienia Jana. Zaraz go przeczytam. Co ciekawe, Księga Objawienia, która w dużej mierze w pewnych obrazach i symbolach nam przekazuje pewne duchowe prawdy, jest jednocześnie niezwykle nowoczesną księgą. Zaraz wyjaśnię, o co mi chodzi. Z 6 rozdziału Objawienia Jana czytamy wers 8. I widziałem, a oto siwy koń, a temu, który na nim siedział, było na imię Śmierć, a piekło szło za nim. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, aby zabijali mieczem i głodem i morem i przez dzikie zwierzęta ziemi. W szczególny sposób zainteresowałem się tą frazą, która mówi, że ludzie będą zabijani przez dzikie zwierzęta ziemi. Najpierw spróbujmy takiego prostego wyjaśnienia. Boże Słowo zapowiada, że przyjdzie taki czas, kiedy rozpoczną się wojny, ludzie będą zabijali mieczem, ale jak jest wojna, to zawsze w końcu przychodzą głód i choroby. Więc skąd bierze się głód? No, zwyczajnie. Ziemia jest nieuprawiana, giną zwierzęta hodowlane. Ludzie boją się chociażby wypływać na połowy, czy nawet zbierać pożywienie w lesie, ponieważ mogą zginąć. Złe odżywianie, no i oczywiście rany po walkach, bo przecież będzie cały czas wojna, zawsze prowadzą do chorób, nawet do epidemii, prawdziwych, niewymyślonych. I w tej całej sytuacji jest możliwe, że także i zwierzęta nie będą miały co jeść. Te dzikie zwierzęta, nie hodowlane, bo te albo będą już zjedzone, albo zabite. Jedyną możliwą opcją w postaci pokarmu będą ludzie, żywi czy martwi. Wiemy, że padliną żywią się czy wilki, czy lisy, czy kruki, tutaj, czy wrony. Mówimy o naszym kraju, no ale w innych krajach są to także inne zwierzęta, w tym jedzące trupy ludzkie po prostu, zwyczajnie. Ale jeśli tego zabraknie, zaczną atakować z braku pożywienia ludzi. To jest jedno wyjaśnienie i ono się wydaje dość logiczne i na pewno w jakimś sensie jest prawdziwe. Ale kiedy przyjrzałem się temu stwierdzeniu, dzikie zwierzęta, ono jest dosyć ciekawe, ponieważ greckie słowo tirion, które oznacza zwierzęta, jest dość pojemne.
I można je przetłumaczyć jako dzikie zwierzę, ale też jako wyjątkowe zwierzę w postaci jakiejś bestii na przykład. I kiedy czytamy Słowo Boże, to zobaczymy, że są miejsca, gdzie to słowo Tyrion występuje jakby w trojakiej roli. Na przykład w Marku 1,13, Jakub 3,7 i nie tylko, ja tylko wyrywkowo podaję te fragmenty. Podam Marek 1,13, Jakub 3,7. Tam możemy przeczytać, że rzeczywiście chodzi o zwierzęta, normalne, zwyczajne zwierzęta. Ale w Księdze Objawienia, na przykład 11,7, 13,1 i wielu innych miejscach. Tutaj jest chyba z 15 takich miejsc. Słowo Tyrion jest użyte w odniesieniu do jakiejś demonicznej bestii, trudnej nawet do określenia, czegoś, co Biblia nazywa bestią, a co jest nawet niedookreślone. Czyli tutaj już nie chodzi o zwykłe zwierzę dzikie. I co ciekawe, w jednym miejscu, list do Tytusa 1,12, tam to słowo jest w odniesieniu do ludzi. I teraz, kiedy mamy ten obraz, taki można powiedzieć dość obfity, cała paleta możliwości jest przed naszymi oczyma, przed naszym umysłem, zaczynamy się zastanawiać, co to są te dzikie zwierzęta, które będą atakowały człowieka. Tutaj jeszcze w związku z tą nowoczesnością Biblii warto powiedzieć o kolejnej sprawie. Niedawno miałem możliwość obejrzeć sobie filmik, kilka razy to oglądałem, bo nie byłem w stanie uwierzyć. Była jakaś, nie wiem co to było, akcja, demonstracja, piknik lewicy, chyba bardziej lewactwa, bo na przykład Piłsudski, który był lewicowcem, to by się od tego odciął błyskawicznie. Gdzie ktoś, a właściwie wielu osobników wyglądających na ludzi, zajmowało się tylko jednym. Szczekali. Szczekali, wyli jak psy. Nie wiem, o co chodziło, ale na pewno nie byli nastawieni pozytywnie do kogokolwiek. Nie wiem, czy nawet do siebie wzajemnie byli pozytywnie nastawieni. Dzisiaj również w tym nowoczesnym świecie dużo się mówi o ludziach trans. Ja tylko na jeden aspekt chcę zwrócić uwagę. Tego już nikt nie kryje, chociaż nikt się do tego oficjalnie nie chce przyznać. Ale niektórym ludziom aplikuje się fragmenty genomu zwierząt. Nikt nie wie, jakie są tego owoce, nikt nie wie, co się dzieje z tymi ludźmi, ale jeśli ci ludzie na przykład w jakiś sposób są agresywni po takich aplikacjach, nie wiem, w postaci szczepionki czy czegoś podobnego, to nie będą się zachowywali jak dzikie zwierzęta? Otóż myślę, że tak będzie. Popkultura zawsze nam zapowiada przyszłe wydarzenia. No, był na przykład taki słynny film sprzed wielu, wielu lat, Epidemia. Nie przypomina wam to czegoś? Ale przecież jest cała masa filmów, również słynnych, które zapowiadają, że ludzie zaczną się zachowywać jak zwierzęta. Za sprawą jakiegoś wirusa, który gdzieś tam komuś skądś ucieknie, specjalnie, niespecjalnie, no i będą zachowywali się jak zwierzęta. Będą agresywni jak zwierzęta. No i mamy pewien kłopot, czytając ten fragment, ponieważ my tak do końca nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć wprost na pytanie, co Biblia ma na myśli, mówiąc, że ludzie będą atakowani przez dzikie zwierzęta. A może te dzikie zwierzęta to będą właśnie ci ludzie trans. Tak naprawdę zakażeni jakimś wirusem, zachowujący się jak dzicz dosłownie i zabijający tych, którzy nie będą tacy jak oni. Ja wiem, że to, co mówię, to jest swego rodzaju teoria spiskowa, no ale dzisiejszy świat pokazuje, że wszystkie teorie spiskowe są prawdą. <laughs> Ciekawe, prawda? Chciałbym, żebyście w ten sposób zwrócili uwagę, że kiedy czytamy Biblię, to Biblia w niczym i nigdzie nie jest zaskakiwana przez dzisiejszą technologię. Przypomnę również o tym, że tylko ludzie mający znamię będą mogli kupować i sprzedawać. Przez wieki było to nierealistyczne. Każdy mógł sobie kupić od kogo co chciał. Trzeba było dopiero doczekać się czasów, kiedy wszystko jest pod kontrolą. Teraz, kiedy chcą jeszcze ludziom odebrać pieniądze, no i rzeczywiście, jeżeli ktoś nie będzie miał takiego znamienia, nie będzie mógł kupować, sprzedawać. Czy Biblia nie jest nowoczesną księgą? Księgą, która wyprzedziła ludzkie technologie o wiele wieków. Wiele. 20 wieków. 2000 lat. Można takich miejsc w Biblii znaleźć o wiele więcej, które sprawiają, że nam chodzi dreszczyk emocji po plecach, ponieważ czytamy i mamy wrażenie, że to ktoś teraz napisał. A jednak Bóg wszystko przewidział. I wiecie co? I to jest uspokajające. To mnie uspokaja.
Bóg wszystko przewidział. Nic go nie zaskakuje. Mogę tylko współczuć ludziom, którzy nie uwierzyli Jezusowi Chrystusowi. Nie wiem, co z tymi ludźmi się będzie działo. Ja nie mówię o czasach po śmierci, tylko mówię o życiu na tym świecie. Ale przychodzi taki czas, kiedy wielu z nich będzie jak zwierzęta, kiedy wielu z nich oszaleje, kiedy wielu z nich będzie walczyło o to, żeby być niewolnikami, żeby napić się tego ukochanego piwska, żeby obejrzeć ten najlepszy film pornograficzny. Ludzie będą się zabijali, żeby tylko mieć udział w grzechu. Taka przyszłość czeka ten świat. Moi drodzy, i te wszystkie nasze zabawy tutaj, w naszym kraju w tej chwili, będziemy wspominali z łezką w oku, jako swego rodzaju żłobek, bo nawet nie przedszkole, wobec wydarzeń, które są już na horyzoncie. Pewnym pocieszeniem jest fakt, że chociażby te dzikie zwierzęta będą atakowały i będą zabijały tylko na czwartej części ziemi. Pytanie, czy nasz kraj znajdzie się właśnie w tej ćwiartce? Oj, nie wiem, nie wiem. Jak na razie wiele wskazuje na to, że tak. Razem z całą głupią Europą. Ale cóż, my należymy do Jezusa. I nie będziemy ani szczekali, ani piali. Tak przy okazji tym wszystkim, którzy twierdzą, że szczekanie na nabożeństwach, pianie, latanie pod sufitem prawie, że to są obieganie na czworakach, że to są błogosławieństwa od Ducha Świętego. Ludziska, puknijcie się w czółko, jak nie pomoże, rozpędźcie się, przywalcie głową w mur, nie pomoże, róbcie to do skutku. Przecież to jest czysty demonizm. Zezwierzęcanie ludzi. To jest marzenie diabła, żeby podeptać godność człowieka, wytarzać się w tej godności, zrobić człowieka zwierzę, a nawet istotę głupszą i gorszą od zwierzęcia. Więc jeżeli ktoś mi mówi, że on pieje z Ducha Świętego, to powiem wprost, niech mi pod rękę nie podchodzi, bo użyję tej ręki. Wcale nie po to, żeby kogoś pogłaskać. A jak ktoś chce sprawdzić, zapraszam. Ja się nie wycofuję ze swoich obietnic. Ludzie, ratujcie się, bo nadchodzą nie tylko straszne czasy, przychodzą tak durne czasy, że człowiek, który będzie miał trochę rozumu w głowie, będzie oczy przecierał i będzie mówił sam do siebie, ja nie wierzę, że to się dzieje naprawdę.
Ja naprawdę nie wierzę, że to się dzieje. To się nie może dziać. Oj, będzie się działo i będzie głupio, straszno, ale przy tym wszystkim, dopóty wierzący ludzie będą na tym świecie, znaczy to, że Bóg jeszcze ma resztkę, którą chce uratować, zbawić. I to jest nasze zadanie. Nie bój się, nie lękaj się, jak należysz do Jezusa, bo nie ma się czego bać, nie ma się czego lękać. Chroni cię autorytet twojego Boga, a jeśli ktoś chce z ciebie zrobić debila, wolna droga, autostrada do piekła. Cieszycie się? Powiem szczerze, ja bym się cieszył, gdyby już oni wszyscy do piekła wpadli, wreszcie byłoby spokój. I powiem na to amen. Witam w AC Ranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.